Laptop M S I C X siedemdziesiąt. Wraz z nim w pudełku znajdziemy oprogramowanie, dokumentację, baterię, kabel zasilający oraz zasilacz. Laptop ma ekran o przekątnej siedemnaście i trzy dziesiąte cala i rozdzielczości H D plus. Sercem urządzenia jest procesor Intel Core i siedem cztery tysiące siedemset dwanaście M Q, taktowany zegarem dwa tysiące trzysta megaherców. Procesor posiada cztery rdzenie i obsługuje osiem wątków. Do dyspozycji dostajemy dysk twardy H D D o pojemności jednego terabajta i cztery gigabajty pamięci RAM. Za grafikę odpowiadają dwie karty Intel H D Graphics cztery tysiące sześćset i Nvidia GeForce G T osiemset czterdzieści M. Komputer posiada łączność Bluetooth cztery zero oraz Wi-Fi B G N. Laptop waży dwa i siedem dziesiątych kilograma.